Siema widzowie, z tej strony MiViXiS i witam was w kolejnym odcinku z DBD. To jest mój trzeci dzisiaj nagrany odcinek. I dzisiaj tak samo zagram z killerem, ale to nie będzie tak, że ja sobie wybieram, którym chcę wam pokazać. Nie, nie, nie. Ja tutaj już przygotowałem. Robimy cyk i mamy już przygotowaną stronkę do losowania, więc Huntress. No dobra, nie jest to jakiś najgorszy pick, jak dla mnie. Mogło być lepiej. No ale no cóż poradzić. No, Huntresska sama sobie nie jest najgorsza, ale ja mam po prostu złe perki na niej. Tak no niezbyt. Ten na szybko skonstruuję jakiś build i wam później opowiem, na czym on ma polegać. Dobra, zrobiłem takiego builda. I to jest build pod aurę. Oczywiście barba, czyli że jak powieszę kogoś na haku, to tam z paru metrów wyświetla mi, no paru dziesięciu metrów wyświetla mi graczy na mapie. Nurse Calling, czyli jeśli ktoś by się leczył tam 28 metrów ode mnie, to będę widział jego aurę. Lethal Pursuer to jest perk, który na początku mi pokazuje, gdzie każdy jest i jeszcze dodatkowo wydłuża każde takie, to jest taki buff do aury, że po prostu tak jak na przykład Barba mi pokazuje na 4 sekundy wszystkich graczy, którzy są dalej ode mnie niż 40 metrów, to teraz razem z Lethal Pursuerem to będzie takie dodatkowe 2, więc przez 6 sekund będę widział, no to ciągle będę widział, więc nie ma zmian. No i jeszcze wziąłem Iron Maidena, no oczywiście to jest Huntress, to muszę szybko reloadować, więc akurat pod szybkie reloadowanie jeszcze dodatkowo, jeżeli ktoś wejdzie do szafki, to nie wiem, kto chodzi do szafki, jak gra się na Huntreskę, trzeba być debilem. No, ale w razie czego jeszcze ten będę miał na hita w razie czego. No i jeszcze wziąłem właśnie przez to, że to jest build pod aurę, wziąłem sobie jeszcze, że jeśli kogoś trafi hatchetem, to będę go widział na 5 sekund, a razem z Lethal Pursuerem to będzie 7 sekund. I jeszcze dodatkowo wziąłem sobie dwa hatchety. No jeszcze ogólnie, gdybym miał Darkness Reveal, no jakoś tak to jest ten perk od Dredge'a na szafki, że jak przeszukam szafkę, to pokazuje mi każdego aury w przeciągu mnie.
To bym wymienił zamiast Iron Maidena, ale mam go tylko na pierwszym levelu. I tak niezbyt mi się... O, to jest Darkness Revealed. I właśnie bym wymienił go, ale Iron Maidena mam na trójce, tutaj mam na jedynce, to tak no średnio bym powiedział. Ormond? Kurde. No akurat na Ormondzie niezbyt nie lubię grać Huntreską. Bo to jest taki paradoks, bo jak jeszcze grałem w DBD, tak bardziej maniaczyłem, to mega lubiłem grać Huntreską na RPD. To jest mapa od Nemesisa i od Weskera. I niby to jest mega zamknięta mapa, ale mi się tak dobrze gra Huntreską, no bo Huntreską raczej się gra na otwartych. Ale to jest jeden taki mój wyjątek, że lubię grać Huntreską na zamkniętych. Yikes. To jest dwójka. Kurde, mogłem poczekać. No już mi tam ucieka. Nie, nie ucieka? No i to jeszcze druga osoba była. Kurde. Mam cię. Ajajaj. Dobra, ktoś tutaj był. Kurde, już nie mam toporków. A ona o tym nie wie. Ja ogólnie nie umiem zapamiętać, którego surveya <laughs> tego gonię, więc jak zdarza mi się tunelować, to jest dosłownie przypadkiem. Bo ja nigdy w życiu nie tunelowałem czy kampiłem tak. Znaczy kampić to akurat już umyślnie się robi. Ale no nigdy nie robiłem naumyślnie tunnelingu. To jest.
No bo tutaj robią. No jak kamenda. Mam cię. Aha. Łatwo. No, ta aura się na długo utrzymuje. Tylko początek miałem zrąbany i prawdopodobnie ten mecz przegram. Ale tutaj już widzę, że biegnie. Jedna menda. Tam biegniesz. Tak trochę useless. Ale mogłem skoczyć i trafić. A ja myślałem, że trafiłem. Siema. Ach. A, na początku sobie zreloaduję. Będę dalej za nią gonił. O, tutaj jesteś. Nie, kurde, jeszcze nie ogarniam wysokości. Nie, no i teraz boks jakiś zasłonił. No unloko. Muszę jak najszybciej donieść do haka. Albo po prostu zrobić tak. Czekaj, ktoś tutaj był? Nie. Dobra. No matter. Ja wiem, że to przegram. Chłop już tam do gena biegł. No i kurde miała pewnie coś pod przyspieszonego Wigla. A ja myślałem, że będzie odbiegał. Ale na pewno muszę... O ty! Znowu ty? I znowu ty. Kurde, paleta.
Oj, nie dadzą mi zrobić tego gena. Tej palety nawet nie niszczę, bo ona mi bardziej pomaga niż utrudnia. A myślałem. Ja nie mam haczetu. Ale lipa. Mam cię. Ciebie też będę miał. Nie, kurwa, żebym spierdzielił. Nie gadaj, że oni się jeszcze pod koniec tak wywalą. Chodź tu. Dobra. Jeszcze jedna została. Tylko gdzie ona może być? Ona się wyleczyła. Tam jest. Dobra, idę po nią. Jak ją złapię, to już jest GG. Ona już instant idzie po osobę. Mam cię. Nie no, ja to ugrałem. Co tu się stanęło?
Co to się stanęło?
Się pod koniec wysypali. Tamtej nawet nie będę podnosił, bo ona może mieć desa, więc póki co ją zostawiam. Idę po tamtą. Tutaj jest. Tutaj ją powierzę, to od razu będę widział, gdzie jest tamta, czy mnie nie spierdzieliła gdzieś. No jest tam. Ja pierniczę, co tutaj się stanęło? Przecież oni tak mnie zgeneraszowali.
Nie mam słów. Jeszcze kopnę sobie geny, tak żeby były punkty. <laughs> No, a tutaj już nie mogę kopnąć. Tutaj mogę sobie paletę i generatora kopnąć. Znaczy zdążę. Zdążę. Dobra. <laughs> Fajnie wyszło w sumie. No, cyk. Oj, prawie kolejny level up. No. A więc dzięki widzowie za oglądanie. No mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!